Od zarania dziejów kobieta musi być piękna, silna, zaradna, musi być opiekuńczą matką, dobrą kochanką i oczywiście wierną żoną.
Kobieta sukcesu w Wielkiej Brytanii konkretnie to będzie bardzo odważna kobieta. To będzie kobieta, która godzi te wszystkie aspekty życia.
Karolina, jedna z organizatorek spotkania kobiet sukcesu w Londynie, uważa, że kobiety powinny się wspierać i wymieniać doświadczeniami. To pierwsze spotkanie było poświęcone zakładaniu własnego biznesu. Matylda założyła agencję Setlak PR 3 lata temu.
Przyjechałam tutaj i stwierdziłam, że nie chcę być jedną z tysięcy Polek, które pracują na zmywaku, kelnerują. Po prostu chciałam robić coś sensownego, coś naprawdę takiego ciekawego, interesującego. I stwierdziłam, no nie, no muszę to zrobić, bo nie mam innego wyjścia.
Choć sama przyznaje, że początki nie były łatwe, z perspektywy czasu widzi, że był to bardzo odważny i dobry krok.
Polecam to wszystkim kobietom, które chcą robić w życiu coś świetnego, fajnego, które po prostu chcą mieć dzieci i rodzinę i żyć pełnią życia.
I choć psychologowie i marketingowcy wciąż się spierają, kobiecy system zarządzania, tak zwany miękki, na dłuższą metę się sprawdza. Do kierowania się swoją kobiecą intuicją zachęcała Dorota Iwankiewicz, założycielka Extreme Mind Explore, PR-owiec z wieloletnim doświadczeniem.
Kobiecy system zarządzania również oznacza to, że ja muszę konkretnie powiedzieć, co mam na myśli, jeśli wydaję jakąś dyspozycję, albo mieć konkretnie określony cel. Natomiast jest to system motywacji poprzez marchewkę, czyli poprzez nagradzanie i dlatego on jest po prostu bardzo dobry w dłuższej perspektywie czasowej.
Iwona Supernat, prawnik i właściciel firmy Arden Solicitors, zwróciła uwagę na istotny aspekt językowy.
Wielu z nas w dobie internetu i telewizji polskiej, zakładania sobie anten satelitarnych zapomina, że jednak mieszka w Wielkiej Brytanii i powinno zwrócić uwagę na ciągłe szkolenie.
Spotkanie odbyło się w jedynej siedzibie polskiego banku PKO BP nad Tamizą. Jak wyjaśnia Elżbieta Markiewicz, bank PKO wszystkich klientów, kobiety i mężczyzn, traktuje tak samo.
Nie faworyzujemy. Wspieramy wszystkich Polaków, którzy tutaj są, a szczególnie Polaków, którzy chcieliby zakupić nieruchomości w Polsce i to jest głównie to, czym się zajmujemy tutaj na rynku angielskim.
A my trzymamy kciuki za wszystkie przedsiębiorcze panie na emigracji. Z Londynu dla TVPL Monika Adamczewska.